Jak to zrobić? Nie mam z nim żadnych szans, pokonuje mnie zawsze. Nie no, nie da się. Lecimy, Diamond. Czyli w sumie standardowo. Mini zaur przedstawia 1, 6, 1, 2, 2, 3. AI bardzo szybko się rozwija i mało kto może go pokonać. Jak widać na tym wykresie, AI zrobiło bardzo wielki krok w stronę nowych lat. Od 2018 do 2023 zrobiło ogromne postępy, a ja dzisiaj spróbuję je pokonać, co może być niemożliwe, bo jak widać w tej animacji, którą na pewno nie stworzyłem ja, AI bardzo szybko zaczyna przerastać człowieka w różnych dziedzinach, a ja postaram się je przerosnąć w PvP. Dobrze, jest easy bot i on jest pasywny, czyli zaraz wam pokażę. Tylko chodź, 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 bociku, chodź. Tylko, o, patrzcie, że zjem złote jabłko, to on mnie nie ruszy. Kurde, głośniki mi aż spadły. Oczywiście chyba nie muszę mówić, że ten bot był na tyle łatwy, że z nim wygrałem bez problemu. I wygrana. Jedno złote jabłko, tylko dwa serca stracone, więc jeszcze tak z 4 razy z rzędu i będziemy mogli przechodzić do następnego bota. Ostatnia runda została wygrana. Tego bota już troszeczkę się obawiam, ale jak on klika 5 CPS-ów, to sprawdźmy, ile ja klikam. Licznik CPS-ów, jakie wyklikam. Jak wyklikam 12, to na spokojnie. Normal kickiem robię 6. A butterflyem 12, 11. Dobrze, pierwsza runda.
To jest już trochę trudniejszy bot, tego się nie da wykluczyć, ale nadal nie jest agresywny w takim sensie, że jak jemy jabłko, to one nas bije. Wygrana, zjadłem 3 złote jabłka i zostało mi jedno serce, więc nie poszło najlepiej. Dobra, gramy dalej. Widzowie, kolejna runda wygrana. Widzowie, wygrałem rundę, ale zjadłem dwa jabłka, walcząc z medium botem, więc postaramy się zjeść to jedno, jedyne jabłko i zobaczymy, czy się uda wygrać. Jest! Udało się! Udało się! Jedno zjedzone jabłko, można przechodzić do kolejnego bota. Dobrze, udało się. Można przechodzić, jak już mówiłem, do kolejnego bota. Widzowie, udało się! Pokonałem hardbota po raz pierwszy, więc było dobrze. Trochę się pomęczyłem, zginąłem dosyć dużo razy, ale udało się pokonać hardbota i celem na hardbota jest pokonanie go, marnując, tak jak w przypadku oczywiście medium bota, marnując tylko jeden jedyny gap, złote jabłko, jak wy to tam nazywacie. Więc z następnym botem będzie o wiele ciężej, bo to jest expert bot. I tak wyglądała moja walka z nim rok temu. Tutaj sobie biegłem i atakowałem go. Tylko że po prostu klikałem wszędzie i trafiałem go ledwie co. Zacząłem uciekać, zjadłem dwa gapy.
I oczywiście przegrałem.
Dobrze, widzowie, lecimy znowu na hardbota i widzimy się znowu po tych moich cięciach przegranych i wygranych. I chwilę po rozpoczęciu nowej rundy stało się to. Jest! Udało się! A więc o co chodzi z Expert Botem? Chodzi o to, ma 15 CPS-ów, 3 kropki range'a i ma idealnego aima, więc nie jestem od nim w niczym lepszy, a w dwóch rzeczach jak CPS i aim nawet gorszy.
Amogus.
Więc będzie ciężko go pokonać.
Ten tutaj. I on klika więcej CPS-ów ode mnie. I jeszcze poza tym ma taki sam zasięg uderzania. I na dodatek jest agresywny. Więc postaram się go pokonać. Tak, bot mnie po prostu jechał i robił to jak najnormalniej w świecie chciał, ale po 3 albo 4 godzinach ciągłego grindowania stało się to. Jest! Kurde, byłem mega szczęśliwy. Pokonałem tego bota na butterfly clicku, gdzie klikałem 10 CPS-ów i w końcu po 4 ponad godzinach i teraz przyszła pora na hacker bota, a więc postanowiłem pokonać tego bota 10 razy z rzędu na trybie sumo. A na końcu filmu dowiecie się, czy tego dokonałem, czy nie.
This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. This ain't the end of me, all the things that I could be. This is the end of you, after all that we've been through. I'd rather wake up next to a stranger than wake up next to you.
Wypchnę go. Już jest! Wypchnę go! Jest!
It's your
Tak, to co przed chwilą widzieliście, to byłem ja, który w końcu pokonał hack bota w trybie sumo 10 razy z rzędu. Jestem już spokojny, mogę kontynuować swoje życie dalej. A ja was pozdrawiam i do następnego odcinka bądź eventu. Ja byłem mini zaur i się wyłączam. Pa, pa. Co by tu dać jako opis kanału? Dobrze, jakaś losowa data. 16 grudnia 2023.
Może czas zacząć wszystko od nowa.